Tęskniliście?
Dawno nie było tortu, ale w końcu przychodzę do Was ze składaniem. Zaczynam od kleksu z kremu i mam tutaj biszkopt z prażonymi orzechami laskowymi. Widzicie, jaki jest puszysty? Nasączam bardzo delikatną lemoniadą cytrynową i wlatuję z kremem malinowym z mojego przepisu. Na początek cieniutka warstwa, do której przyklejam chrupkę. Nie jest to klasyczna chrupka czekoladowa, bo ma ona w sobie dodatek pasty z orzechów laskowych oraz po prostu orzechy laskowe prażone. Zakładam rant, no i oczywiście coś musiało pójść nie tak. No, statyw się wywrócił, telefon wylądował w lemoniadzie, taka sytuacja. Trudno, lecimy dalej, wylewam całą resztę kremu i wrzucam do niego jeszcze malinki mrożone. Tak to się prezentuje, pora na kolejną warstwę biszkoptu i w tej warstwie mamy krem z czekolady karmelowej Callebaut, którą dostałam w paczce od Ditarte. Z kremu tworzę dołeczek i taki labirynt, w którym ląduje solony karmel. Oczywiście sama go przygotowałam. No i popatrzcie, jak to bosko wygląda. Przykrywam wszystko całą resztą kremu, wyrównuję, no i czas na ostatnią warstwę biszkoptu. Na dziś to już wszystko i mam nadzieję, że widzimy się na tynkowaniu i ozdabianiu. Dzięki za uwagę, pa!